Nudzi mi się, przepotwornie się nudzę, ja i Lusia się nudzimy razem. Nudzi mi się na kanapie, na łóżku i w wannie, na stole się nudzę też w lampie. Na, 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 na. Nudzi mi się, przepotwornie się nudzę, nudzi mi się na kanapie, na łóżku, na stole i nudzę też w lampie. Nudzę się, nudzę się, strasznie się nudzę. Miau, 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 miau. Nudzi mi się. Mi też. Ach, dobra, mam chyba jakiś pomysł. Idę. Ciekawe, co znowu wymyśliła. I nie zapomnijcie o tym, że jeżeli filmik się Wam podobał, to zostawcie łapkę w górę, kocią łapkę w górę i udostępniajcie filmik znajomym. Księga czarów i różdżka. Będę czarować. Hmm, od czego by tu zacząć? Może od czegoś prostego. Czegoś w rodzaju... Nawet nie powiedziałam zaklęcia, a tu z księgi zrobił się zwój. Ach, a czy to nie jest po kociemu? Um, e, tak! To jest napisane po kociemu. Patrzcie! Mm. Idę powiedzieć Loli. Będzie zachwycona. Ha, Lusia poszła, więc ja spróbuję. To szło. Hop! Ha, ha. Udało mi się. O, o, Lusia idzie. Ja nic nie zrobiłam. Pójdę sobie. O, Lola, ty już tu byłaś. Świetnie. A wiecie, jak nazywa się kot, który leci? Kotlecik! Spróbujmy czegoś trudniejszego. Zrobimy o tak. Tak, dokładnie tak. Będzie znikanie i pojawienie się przedmiotów. Teraz spróbujmy psa. Widzicie? Jest pies, chociaż trochę dziwny. Ojej, nie no weźcie, ale ja... No trudno. Hmm. Wiecie co? Mam fajny pomysł. Popatrzcie. Hehe. Lusia, mam już dość trochę tych czarów. Wiesz, coś mnie łaskocze. Lusia, a! Lola? Jeżeli filmik się Wam podobał, zostawcie łapkę w górę i nie zapomnijcie, żeby udostępnić znajomym.